Radio Rotunda.
Cześć! W dzisiejszym programie witam się z Wami ja, czyli Ewelina. Dzisiaj gram w osłabionym składzie, ale mam nadzieję, że damy radę. Zaczynamy! Tym razem Zwiastun zaprasza Was na kilka bombowych premier, na filmy, które grane są już w kinach od tygodnia, a także na niespodzianki kinowe. Premierami tego tygodnia są Avengers trzy D, Project X, Iron Sky, Dom w głębi lasu, a także Dorwać Gringo, gdzie w rolę głównego bohatera wciela się sam Mel Gibson. Dokonuje on skoku, zgarnia kasę, a także ucieka na super wakacje. Tak brzmi ta lepsza wersja wydarzeń. W rzeczywistości nasz główny bohater, Driver, trafia do meksykańskiego więzienia w małym miasteczku, jego partner ginie, a kasa znika. Trafia do miejsca, gdzie żyje mnóstwo bandziorów, a tym wszystkim zarządza meksykańska mafia. Driverowi pomaga jednak dziesięcioletni chłopiec, który zna te rewiry jak własną kieszeń. Driver pokrzyżuje plany bandziorom, a także policjantom, poleje się też odrobina krwi, wyrówna stare rachunki, odzyska pieniądze i wraz z dzieciakiem oraz jego mamą wybierze się na prawdziwe wakacje. Ostatnią premierą, którą bardzo gorąco Wam polecam, jest polski film biograficzny Nad życie. Zapewne ten tytuł jest Wam bliżej znany, bowiem film opowiada historię życia naszej siatkarki Agaty Mróz. Jest to piękna opowieść o prawdziwej miłości, przywiązaniu, wytrwaniu, a także walce o życie. Agatę poznajemy jako szczęśliwą kobietę, która bierze ślub, rodzi dzieci i mieszka ze swym ukochanym w domku w górach. Sielankę tę zakłóca informacja o ciężkiej chorobie Agaty, która od tej chwili rozpoczyna wyścig z czasem. W filmie spotykamy znakomite postacie aktorskie, takie jak Olga Bołądź, Michał Żebrowski, Danuta Stenka i Hanna Konarowska. Ponadto w kinach grane są takie filmy jak Pięć dni wojny. Jest to dramat wojenny, który opowiada o odwadze międzynarodowych reporterów i Gruzinów, ukazując prawdziwą cenę militarnego konfliktu. Film został nakręcony w Gruzji. Bohaterem jest tu amerykański reporter wojenny Thomas Anders. Szuka ucieczki od przeszłości. Reżyserem filmu jest Renny Harlin, znany z takich filmów jak Szklana pułapka dwa, Egzorcysta, Długi pocałunek na dobranoc czy Na krawędzi. Kolejnym filmem jest polski dramat psychologiczny Lęk wysokości. Reżyserem jest Bartosz Konopka. Film, w którym spotykamy się z Marcinem Dorocińskim, Krzysztofem Stroińskim czy Dorotą Kolak, opowiada historię telewizyjnego spikera Tomka, którego świetlaną karierę i poukładane życie rodzinne zakłóca informacja o poważnych problemach ojca. Zapraszamy Was również na komedię Seksualnie Niebezpieczni. Reżyserem filmu jest Ben Palmer. Jest to swoista brytyjska odpowiedź na American Pie. Śmieszna komedia opowiada o losach czterech angielskich nastolatków, którzy po egzaminie maturalnym udają się na Kretę. Towarzyszy im przekonanie, że wreszcie zaliczą najfajniejsze wakacje w życiu. Jeżeli chcecie poznać ich losy, zapraszamy Was do kin. I już na koniec nie zapominajcie o środach w Orange w Multikinie, a także o środach na Maxa w Cinema City, gdzie w każdą środę drugi bilet do kina macie gratis. I to już wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie o odwiedzaniu kin w tygodniu i w weekend i do usłyszenia za tydzień.